Wniosek o zwolnienie weteranów z opłat za przejazdy komunikacją miejską w Głogowie złożył komendant Wojskowej Komendy Uzupełnień pułkownik Piotr Mielniczuk.
Weterani służby poza granicami kraju, to są żołnierze, którzy właśnie pełnią misję poza granicami Polski, mają możliwość już poruszania się komunikacją miejską w Głogowie zupełnie bezpłatnie.
Obecnie przywilej ten dotyczy 42 osób. To kolejna grupa mieszkańców Głogowa zwolniona z opłat za przejazdy komunikacją miejską. Z tego przywileju korzystają też m.in. krwiodawcy, którzy oddali określoną ilość tego bezcennego leku, a także
Wszyscy mieszkańcy Głogowa, którzy ukończyli 70. rok życia. Wszyscy są uprawnieni do bezpłatnych przejazdów na podstawie oczywiście Głogowskiej Karty Miejskiej.
na temat darmowych przejazdów komunikacją miejską głogowianie mają różne zdania i propozycje.
Samotne matki z dzieckiem na przykład, mieszkanki domu samotnej matki. Przykładowo.
Ja jestem zdania, że najlepiej, gdyby przejazdy miejskie były darmowe. Dla wszystkich obywateli, czy to był człowiek, który na misjach był, czy jest w Polsce. Moim zdaniem ludzie są równi i powinni korzystać z tych samych warunków, jakie może stworzyć miasto.
Być może wzorem sąsiednich miast za jakiś czas także głogowianie będą mogli bezpłatnie jeździć miejskimi autobusami.